Dzisiaj zagrałeś nieco ponad 15 minut, ale naprawdę ważna rzecz, bo strzeliłeś pierwszego gola na szczeblu seniorskim, a dodatkowo stałeś się najmłodszym ligowym strzelcem w historii Wisły Kraków. To spory wyczyn.
No miło mi to usłyszeć z pewnością, no jednak mam mieszane uczucia, bo zdaję sobie sprawę, że mogliśmy ten mecz chociażby zremisować, bo były ku temu sytuacje. Osobiście bardzo się cieszę, że udało mi się strzelić tą pierwszą bramkę.
A jak z twojej perspektywy wyglądało to spotkanie? Od samego początku staraliście się zepchnąć do defensywy Jagiellonii, a potem te wysiłki już się niestety ustabilizowały i także Jagiellonia dochodziła do głosu.
Wydaje mi się, że w pierwszych minutach lekko zdominowaliśmy Jagiellonię. Nie dawaliśmy im krótko rozgrywać od własnej bramki, ten pressing nam się udawał. Z biegiem czasu Jagiellonia nieco przejęła inicjatywę. No, ciężko powiedzieć, no nie powinniśmy sobie dać na to pozwolić po prostu.
Już w ostatnim spotkaniu byłeś bardzo blisko strzelenia bramki. Myślisz, że teraz trener Stolarczyk jeszcze częściej będzie ci dawał szansę?
To już nie moja głowa w tym, natomiast ze swojej strony mogę zadeklarować, że na treningach będę dawał z siebie 100%, aby takie szanse dostawać.
Na razie pewnikiem, jakby zawodnikiem w roli młodzieżowca najczęściej występuje Kamil Wojtkowski od pierwszych minut. Jest tutaj duża walka o to miejsce na boisku razem z nim?
Kamil daje dużą jakość na pewno zespołowi, więc na pewno w każdym meczu daje z siebie 100% i to widać. W momencie, kiedy ja dostaję swoje szanse, no to staram się wykorzystywać w 100% i sprawić jak najwięcej radości drużynie.